Dobra, drodzy widzowie, pora sprawdzić. Nie wiem, czy wam się chwaliłem. O, urodziły się.
Gdzie się urodziły?
Są małe zbrojasy, tam się ruszają.
Poka!
Czekaj, czekaj, młody, bo ja tu próbuję fokus złapać. Najważniejsze, że widać, że coś tam się rusza. Nie mogę tego złapać niestety ostrości, ale są. Urodziły się małe zbrojasy. Pełen sukces, grota działa, fanfary i dajcie znać, co ja mam teraz z nimi zrobić. Jak je karmić, czy po prostu rzucać spirulinę, czy co? Spójrzcie, drodzy widzowie, ancistrus czerwony już tutaj ma młode, już się wylęgły. Długo się lęgły, chyba za 4 czy 5 dni. Ale jest już fajnie. Dajcie znać, co ja mam teraz robić, jak je karmić. Wiem, widzę, że mają pęcherz pławny, więc pewnie 3-4 dni spokoju mam. A później co? Solowiec czy spirulinka? Dajcie znać.